Witajcie, dzisiaj prezentujemy BMW model 3 318 z 2008 roku. Silnik dwulitrowa benzynka, 143 konie mechaniczne. Auto sprzedajemy z kompletem dokumentów, jest też książka serwisowa, 3 kluczyki do tego auta, instrukcje. Samochód w kraju jeździ od 2018 roku. Jak widać wizualnie prezentuje się bardzo ładnie. Piękne alufelgi od wersji M. Jeżeli chodzi o stan lakierniczy, to tutaj nie ma żadnych zastrzeżeń, normalne, drobne ślady użytkowania. Auto bardzo ładne, nie widać jakichś większych uszczerbków. Jeżeli chodzi o wnętrze, zaraz zresztą do niego tutaj przejdziemy, też nie ma żadnych uszczerbków, auto bardzo ładnie się prezentuje. Wszystko wskazuje na to, że ten przebieg, który jest obecnie na blacie, jest taki, jak powinien być, czyli tam 188 tysięcy, kierownica ładna, niewytarta. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to mamy oczywiście wielofunkcyjną kierownicę, tempomat, dwustrefową automatyczną klimatyzację, 4 elektryczne szyby, automatyczne wycieraczki, automatyczne światła. Także wyposażenie jest dosyć, dosyć ciekawe. Serdecznie zapraszamy do oględzin tego auta, zapraszamy na jazdę próbną. Jeżeli chcecie być z nami na bieżąco, to śledźcie nasz profil na Facebooku oraz Instagramie. Tyle. Zapraszamy serdecznie.